Witam drodzy widzowie, a w tym odcineczku zrobimy sobie kuźnię na piekle. Jest to mój paladyn F O H, czyli na pięć niebios. Sprzęcik już jest troszkę lepszy, ale o tym pogadamy sobie, myślę, w innym materiale. Także słuchajcie, odpalamy aurę i lecimy na rzekę płomieni, oby coś fajnego wypadło. Bardzo fajnie się tym gra, trzeba powiedzieć. Jeszcze potrzebuję zebrać sporo przedmiotów, ale już takie podstawowe, żeby wyciągać jakieś sensowne obrażenia są. Przede wszystkim najemnika by się przydało ulepszyć. No jeszcze ta enigma i tak dalej. Wiecie, o co chodzi. A jaką aurę ma ten? Ulala.
Twa dusza zasili piekielną kuźnię.
Bum, bum, bum. Sieknął. Idziemy na wymianę. Jedna taka wymiana się dla mnie bardzo źle skończyła. Ale nie miałem wtedy miksturek. Także słuchajcie, wyczyścimy sobie jeszcze. Widzę tutaj fajny drop leży. Zawsze coś. Ponieważ ja też się zastanawiam. Chociaż fajny. Nie, pomyliło mi się. Oj, pomyliło mi się. Dobra. O, jeszcze troszkę sobie tutaj wyczyszczę, żeby na spokojnie odpakować przysłowiowo tą kuźnię. Tak, jesteśmy na piekle. Dobrze. Hardcore. Okej. Powinno być kościane oblicze, tak zwane bone visage.
Za mało many.
Uuu, many nie ma. Manożerny ten build. Wszyscy, wszyscy. Dobra, jedziemy. To się nie przyda, to się nie przyda. No i ciach.
Runa Lum z kuźni na piekle, jejku, ale tragedia. Ale tragedia, no. Dajcie znać, co wam wypadło z kuźni na piekle, jak gracie, ale czy aż tak źle, czy może być gorzej? A ja zapraszam na kanał, jest na nim sporo różnych materiałów z Diablo dwa, są omówione różne zestawy, w tym niszowe słowa runiczne. Dajcie łapkę w górę i nie żałujcie suba. No i życzę wam jakichś kurczę lepszych run, bo to jest dramat, dramat, naprawdę. No nic, to trudno. Trzymajcie się, cześć.